Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej. Tydzień po wyborach. Bardzo chciałem serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom naszego regionu, okręgu nr 14, Nowego Sącza, Sądecczyzny, ziemi limanowskiej, gorlickiej, Podhala za oddany głos na Prawo i Sprawiedliwość, również za głos oddany na moją osobę. Bardzo dziękuję Państwu za te 62 tysiące głosów, najlepszy wynik w regionie. Myślę, drodzy Państwo, że nadal będę starał się godnie reprezentować i skutecznie nasz region w Warszawie, w parlamencie. Przed nami wiele wyzwań, wiele zadań. Niewątpliwie nadal będziemy zabiegać o strategiczne inwestycje dla naszego regionu, takie jak kolej Podłęże Piekiełko, która, jak widzimy, już jest realizowane również w Nowym Sączu, ale również Sądeczanka i wiele innych strategicznych inwestycji dla naszego regionu. Także, drodzy Państwo, bardzo serdecznie dziękuję i chciałbym tą misję nadal kontynuować dla dobra naszego regionu, mieszkańców, dla dobra naszego kraju. Głęboko, głęboko wierzę, że ta kadencja będzie, mam taką nadzieję, równie udana dla naszego regionu, jak ta, która dotychczas minęła. Jeszcze raz dziękuję wszystkim Państwu, także mediom za rzetelne, uczciwe relacjonowanie kampanii wyborczej i myślę, że nadal będziemy, drodzy Państwo, dobrze współpracować. Drodzy Państwo, minęła z nami kampania wyborcza, więc trzeba wrócić do tematów bieżących, tematów, które dotyczą naszego miasta, naszego regionu, naszych spraw, którymi tutaj żyjemy. I muszę, drodzy Państwo, powiedzieć, że z głębokim niepokojem od dłuższego czasu śledzę publikacje prasowe i medialne, które dotyczą gospodarowania w Nowym Sączu, zarządzania miastem. W szczególności chcę zwrócić uwagę, że od dłuższego czasu sądeckie media, ale nie tylko, bo też media ogólnopolskie, zwracają uwagę na bardzo poważne wątpliwości, które wiążą się z procesami inwestycyjnymi w Nowym Sączu. W szczególności chodzi tu o budowę stadionu Sandecja Nowy Sącz, ale również budowa stadionu Zawada w Nowym Sączu, ale również bloki STBS-u w Nowym Sączu. Te wszystkie, drodzy Państwa, inwestycje wygrała firma Blackbird. To jest kilka inwestycji, których wstępnie szacunkowo wartość możemy przeliczyć na około 135-140 milionów złotych.
To jest stadion Sandecji, jak pamiętamy, pierwszy przetarg na 50 milionów, później po kilku miesiącach podwyższony o 25 milionów, później wreszcie dodatkowe świadczenia polegające na wypłacie waloryzacji, czyli niemal 81 milionów złotych miasto Nowy Sącz zapłaciło firmie Blackbeard. Stadion miał być oddany w czerwcu bieżącego roku, nie został oddany. Kolejny termin to listopad tego roku, wiemy, że nie będzie oddany. Kolejne, drodzy Państwo, inwestycja to inwestycja na Zawadzie, stadion, również stadion, boisko sportowe, które miało służyć mieszkańcom Zawady Nowego Sącza. Również wiemy, że jest niezrealizowane. Nie ma też informacji o tym, kiedy będzie zrealizowane. No i drodzy Państwo, kolejne inwestycje, które miasto zleciło firmie Blackbeard, to 3 bloki na ulicy 29 listopada, które realizuje STBS, których łączna wartość wynosi niemal 50 milionów złotych. Wiemy już, że już zapłacono 11 milionów złotych za pierwszy blok, który nie został oddany do użytku, ale również kolejne 37 milionów złotych za kolejne dwa bloki, gdzie w tych miejscach widzimy tylko i wyłącznie dziury. Tych bloków po prostu nie ma. Więc, drodzy Państwo, z drugiej strony słyszymy, czytamy w mediach, że miasto poszukuje inwestora zastępczego na wykonanie stadionu Sandecji. Mówi się o tym, że takie są pogłoski, że niejasny jest status prawny firmy Blackbeard. Nawet dzisiaj jedna z gazet publikowała informację, że pojawiły się pogłoski o statusie, niejasnym statusie tej firmy. Więc, drodzy Państwo, powstaje pytanie zasadnicze, czy nie mamy do czynienia w Nowym Sączu z wielką aferą, aferą niegospodarności. Dotyczy to, jak już powiedziałem, największych strategicznych inwestycji miejskich, które zostały zlecone wyłącznie jednej firmie, firmie Blackbeard. Od kilku dni słyszymy o tym, że ta firma być może nie będzie wykonywała tych inwestycji, że jest niejasny jej status prawny, dziennikarze nie uzyskują informacji, pytający prezydenta miasta, pytający miasto. Również ta firma nie udziela odpowiedzi na pytania. Powstaje zatem pytanie, drodzy Państwo, dlaczego Ludomir Hanzel nie udziela odpowiedzi na temat tej sprawy? Dlaczego nie udziela wyjaśnień o realizacji tych inwestycji? Dlaczego nie udziela wyjaśnień, dlaczego jedna firma wygrała tyle strategicznych przetargów w Nowym Sączu? Trzeba podkreślić, że te wszystkie inwestycje, na które czekają mieszkańcy, miały służyć mieszkańcom Nowego Sącza. Miały służyć rodzinom, które miały zamieszkać w tych blokach STBS-u, miały służyć klubom sportowym, kibicom oraz tym wszystkim, którzy chcieli korzystać z stadionu Sandecji, z boiska na Zawadzie, czy mieszkać w tych blokach, które miał wykonać STBS.
W dniu dzisiejszym widzimy, że realizacja tych wszystkich inwestycji jest, drodzy Państwo, niepewna. Nie widzimy też osoby, która chciałaby odpowiedzieć dziennikarzom, mediom na zadane pytania. Dlaczego jedna firma wygrywała wszystkie przetargi w Nowym Sączu? Jakie były motywacje? Dlaczego nie sprawdzono, czy ta firma ma zdolności ekonomiczne, gospodarcze, ma potencjał do tego, żeby zrealizować te wszystkie inwestycje dla mieszkańców Nowego Sącza? Więc, drodzy Państwo, absolutnie uzasadnione są pytania, które chcę zadać dzisiaj panu prezydentowi Ludomirowi Handzlowi na temat tych inwestycji i za pośrednictwem państwa dziennikarzy proszę, żebyście Państwo pana prezydenta Ludomira Handzla o to zapytali. Również wiemy, że za niebawem parlamentarzystą stanie się pan Piotr Lachowicz z Koalicji Obywatelskiej, sekretarz miasta Nowego Sącza. Więc również to jest pytanie do pana sekretarza, czy miał wiedzę o tych inwestycjach, czy dbał o to, żeby one były realizowane w sposób zgodny z prawem. Tym bardziej, że pan sekretarz, pan Piotr Lachowicz, przygotowywał dla radnych uchwały, które również wiązały się ze skutkami finansowymi. Więc, drodzy Państwo, te pytania, które zadam, to są pytania wszystkim do pana Ludomira Handzla, ale też do pana Piotra Lachowicza, sekretarza wieloletniego miasta Nowego Sącza, a obecnie posła elekta Platformy Obywatelskiej. Pierwsze pytanie. Kto ponosi odpowiedzialność za to, że wszystkie przetargi dotyczące strategicznych inwestycji miejskich, kubaturowych wykonuje jedna firma? Jak to się stało, że jedna firma wygrała przetargi na wszystkie najważniejsze inwestycje w mieście? Podkreślam, żadnym argumentem nie jest tutaj twierdzenie, że o tym zdecydowała ustawa o zamówieniach publicznych i przetargi. Dlatego, że komisje przetargowe złożone były z urzędników miejskich powołanych przez pana prezydenta, których celem było zbadanie tego, czy firma posiada potencjał ekonomiczny, gospodarczy, pracowniczy do wykonania tych inwestycji. Po drugie, dlaczego w związku z powierzeniem budowy stadionu Sandecji nie sprawdzono, czy wykonawca dysponuje potencjałem umożliwiającym należyte wykonanie zadania i dlaczego pomimo tego, iż takie podejrzenia pojawiały się, iż mogą być problemy z oddaniem budowy stadionu Sandecji na czas, powierzono tej firmie kolejne inwestycje, takie jak budowa boiska na Zawadzie, czy też budowa 3 bloków na STBS-u. Dzisiaj, drodzy Państwo, słyszymy, że nie ma osoby w Urzędzie Miasta, która byłaby skłonna na to pytanie odpowiedzieć. Milczą telefony pana prezydenta, milczą telefony od najważniejszych urzędników odpowiedzialnych za inwestycje, czy to wiceprezydenta, czy dyrektorów odpowiednich wydziałów. Nie ma osoby, która potrafiłaby na to pytanie odpowiedzieć.
Kto ponosi odpowiedzialność za wybór tej jednej firmy? Kto tą firmę rozliczał? Kto analizował procesy ekonomiczne, procesy budowlane, które skutkują dzisiaj tym, że wszystkie te inwestycje są zagrożone i ich wykonanie jest zagrożone. Drodzy Państwo, wreszcie kiedy zapadną decyzje o oddaniu stadionu Sandecji dla mieszkańców Nowego Sącza? Dla mieszkańców, sportowców, kibiców, piłkarzy. Wszyscy czekaliśmy na ten moment, kiedy możemy pójść na mecz Sandecji na nowym stadionie. I dzisiaj już po tylu latach widzimy, że wciąż nie wiemy, kiedy ten stadion będzie gotowy, będzie oddany do użytku. Wreszcie, drodzy Państwo, chcemy się dowiedzieć, jakie faktycznie kwoty wydatkowano na budowę tego stadionu i jakie środki miasto pobrało z komercyjnego kredytu na budowę stadionu, ile środków publicznych wypłacono generalnemu wykonawcy, jak te środki zostały przełożone na budowę, na inwestycje, ponieważ wiemy, że ta inwestycja wciąż nie jest skończona, nie wiemy, ile zostało zapłacone i nie wiemy też, ile jeszcze ta inwestycja pochłonie środków publicznych. Wreszcie, jaki jest wysoki kredyt, drodzy Państwo, na budowę tego stadionu, bo te informacje wciąż nie są informacjami publicznie jawnymi. Wiemy też, drodzy Państwo, że bardzo wielu sądeczan próbuje się w trybie dostępu do informacji publicznej dowiedzieć o szczegółach tej inwestycji. I niestety stawiane są tutaj różnego rodzaju blokady, odmawia się tym ludziom informacji o tych inwestycjach. Co więcej, domaga się wielkich świadczeń tytułem udzielenia informacji publicznej, a nawet nie tak dawno słyszeliśmy, że kontrola Regionalnej Izby Rachunkowej nie została dopuszczona do kontroli stadionu Sandecji. Drodzy Państwo, to nie jest inwestycja prywatna. To nie jest inwestycja firmy prywatnej, to jest inwestycja miejska ze środków miejskich, za kredyt zaciągnięty w imieniu mieszkańców, który my będziemy spłacać, drodzy Państwo. Jeśli ten kredyt będzie spłacany, nie wiemy, jaki będzie los tej inwestycji na dzień dzisiejszy, nie wiemy, kiedy będzie dana do użytku, nie wiemy, ile będzie kosztowała, nie wiemy w związku z powyższym, jakie to przyniesie skutki finansowe dla miasta. Natomiast, drodzy Państwo, ta kwota 140 milionów złotych około, bo to nie jest jasne, bo to opieramy się na informacjach prasowych, jest kwotą, drodzy Państwo, naprawdę gigantyczną. I dzisiaj opinia publiczna powinna mieć wiedzę od pana prezydenta Lubomira Handzla na te wszystkie pytania, które tu dzisiaj publicznie zadaję.
Wiemy, że pan prezydent od dłuższego czasu nie zwołuje konferencji prasowych, udziela się tylko za pośrednictwem Facebooka, nagrywa filmiki, nie jest w stanie stanąć twarzą w twarz dziennikarzem i odpowiedzieć na pytania. Dlatego apeluję do pana prezydenta, żeby nie robił uników, a żeby stanął przed dziennikarzami i udzielił odpowiedzi na te wszystkie pytania, które państwu dzisiaj za pośrednictwem właśnie sądeckich mediów zadaję panu prezydentowi w imieniu Sądeczan, drodzy państwo. W ostatnich wyborach, jak państwo wiecie, uzyskałem najwyższy wynik w tym okręgu wyborczym. Najwięcej mieszkańców Nowego Sącza, Sądeczyzny głosowało na mnie. Mój głos jest głosem sądeczan pytających pana prezydenta o kwestię tych inwestycji miejskich, tych inwestycji strategicznych, na które mieszkańcy czekają. Chcę powiedzieć jasno, ja nie proszę pana prezydenta, żądam informacji od pana prezydenta na temat tych wszystkich spraw, o których powiedziałem. I chcę powiedzieć jasno, że będziemy się przyglądać bardzo dokładnie tym inwestycjom, ich realizacji i będziemy podejmować działania, do których jesteśmy umocowani jako parlamentarzyści. Także na dzień dzisiejszy, drodzy Państwo, tyle. Czekamy na odpowiedź pana prezydenta i innych osób, również pana Piotra Lachowicza, na temat tych wszystkich inwestycji, które, drodzy Państwo, w mojej ocenie na dzień dzisiejszy mogą nosić znamiona wielkiej niegospodarności, przekraczającej kwotę 100 milionów złotych. Będziemy się przyglądać rozwojowi tej sprawy i absolutnie nie będziemy bierni i będziemy domagać się wyjaśnień. Jeśli będzie taka potrzeba, również będziemy informować o tej sprawie właściwe instytucje kontrolne.
Trwa postępowanie w sprawie stadionu, przynajmniej była taka informacja o przesłaniu między innymi przez, bo chodzi o bodaj nadzór finansowy, tak? Nadzór nad wykonywaniem zamówień publicznych do CBA. Czy coś wiemy w sprawie tego postępowania?
Nie, drodzy Państwo, z informacji prasowych wiemy, że Urząd Zamówień Publicznych po przeprowadzeniu kontroli tej inwestycji, realizacji stadionu Sandecji, uznał, że podwyższanie o 25 milionów pierwotnej kwoty z 50 do 75 nie znajduje umocowania w przepisach prawa. To znaczy, że powinien być zorganizowany kolejny przetarg na podwyższenie kubatury stadionu z 4800 miejsc czy krzesełek do 8000, że powinien być ogłoszony kolejny przetarg. Nie mam wiedzy, co Urząd Zamówień Publicznych z tym postępowaniem zrobił, natomiast w tym postępowaniu stwierdzono jednoznacznie, że została złamana ustawa o zamówieniach publicznych. Jak wiemy, w trakcie tej inwestycji, czy jak ustalono, Mimo iż przetarg rozstrzygnięty był na 4800 miejsc, od początku realizowano inwestycje na 8000. Czyli intencjonalnie zakładano, że ten przetarg, który ogłoszono na 4800 miejsc, będzie i tak zmieniony. Więc powstaje, drodzy Państwo, szereg pytań o te inwestycje i chcę powiedzieć jasno, że nie pozwolimy na to, ażeby środki publiczne, środki mieszkańców, które później przełożą się, drodzy Państwo, na kondycję nas wszystkich mieszkańców, bo to się przełoży na kwestie inwestycji, kwestie cen za usługi komunalne, za różnego rodzaju świadczenia, które realizuje miasto na rzecz mieszkańców. Więc jeżeli, drodzy Państwo, te inwestycje nie będą zrealizowane, jeżeli dojdzie tutaj do wielkiej niegospodarności, to skutki, drodzy Państwo, odczują wszyscy mieszkańcy. Trzeba to powiedzieć jasno, na gorszej jakości usług publicznych, na wyższych cenach i na zadłużeniu miasta, które my, drodzy Państwo, będziemy spłacać. Ten dług będą spłacać sądeczanie. Na dzień dzisiejszy, drodzy Państwo, nawet nie wiemy, jaki to jest dług. Więc absolutnie to jest sprawa niezwykle ważna dla Nowego Sącza i drodzy Państwo, po niemal już 5 latach rządzenia w Nowym Sączu pana pseudomenadżera Hanzla, widzimy, jakie są skutki. Ja tylko przypomnę, że podobna sytuacja jest w spółce Nowa, gdzie spółka ta jest niezwykle mocno zadłużona. Już wiele milionów złotych jest na deficycie. Toczy się również sprawa w sądzie, sprawa karna wobec prezesa tej spółki, sprawa dotycząca naruszenia ustawy o ochronie środowiska. Mimo tego ta osoba nadal jest prezesem. Co więcej, mówi się o jakichś kolejnych planach, inwestycjach dotyczących tej spółki. Praktycznie, drodzy Państwo, wszystkie spółki miejskie są na deficycie, mają wielkie straty, więc odpowiedzcie sobie Państwo sami, czy Nowym Sączem zarządza prezydent dbający o środki publiczne, o mienie miasta, czy też Nowym Sączem zarządza pseudomenadżer, który chowa się dzisiaj przed opinią publiczną, przed dziennikarzami. Także myślę, panie redaktorze, że trzeba pytać Urząd Zamówień Publicznych, jaki był los tego protokołu i jakie decyzje zostały podjęte.
Ja chciałem jeszcze zapytać, jak pan ocenia wynik Prawa i Sprawiedliwości w okręgu numer 14 w stosunku do 2019 roku?
Panie redaktorze, faktem jest, że utraciliśmy 2 mandaty, więc na pewno z tego wyniku nie mogę być bardzo zadowolony. Myślę, że zostały tu popełnione pewnego rodzaju błędy.
które dzisiaj analizujemy. One dotyczyły jakby szeregu aspektów. Dostrzegliśmy ten element, że startowała tu formacja, która odwołała się do wartości chrześcijańskich, konserwatywnych. Polska jest jedna, która zdobyła 4,5% głosów. W dużej mierze myślę, że zabrała nasz elektorat, nie zdobywając oczywiście mandatu żadnego. Z drugiej strony dostrzegliśmy turystykę wyborczą w wielu miejscowościach w naszym okręgu, w Szczawnicy, Krynicy, Muszynie, również w Zakopanym. Przybyło tysiące nowych wyborców nie mieszkających w naszym okręgu wyborczym. Mamy informacje od wójtów sądeckich miejscowości, że no, przyjeżdżały autobusy, samochody ludzi nie mieszkających w naszym okręgu wyborczym. Więc myślę, że ta turystyka wyborcza mogła zachwiać proporcjami, które były wcześniej w naszym okręgu. No również oczywiście trzeba powiedzieć jasno, że nastąpiły pewnego rodzaju procesy społeczne, też wynikające z kampanii wyborczej, które spowodowały, że duża część wyborców zamiast na przykład Konfederacji czy innych formacji oddała głos na Trzecią Drogę, która jeszcze 3-4 tygodnie przed wyborami no, walczyła o próg wyborczy. Pamiętam takie sondaże. Więc na pewno musimy przeanalizować i na poziomie kraju, na poziomie okręgu wyborczego te wybory, wyciągnąć z nich wnioski i zabrać się do pracy. Myślę, drodzy Państwo, że jest potencjał. 6 mandatów to jest 6 biur poselskich, są pracownicy, to jest nasza aktywność, ale to jest również duży klub parlamentarny. Myślę, że będziemy i na pewno się nie będziemy bać ciężkiej pracy, ciężkich wyzwań. Po drugiej stronie jest koalicja, która potencjalnie przejmie władzę. Na to jeszcze czekamy, bo przed nami pierwsze posiedzenie Sejmu i decyzję pana prezydenta. Koalicja, która będzie miała wiele wyzwań i trudności z uzgodnieniem programu wyborczego, z uzgodnieniem pewnej linii, no i z realizacją tego w Sejmie. Także my, drodzy Państwo, niezależnie od tego, czy będziemy w opozycji, czy będziemy współrządzić, jesteśmy gotowi do ciężkiej pracy na rzecz mieszkańców.
Czy według pana jedynka była lokomotywą wyborczą w naszym okręgu?
Panie redaktorze, każdy z nas widzi, jakie są wyniki, więc pozostawiam już analizy Państwu.
Panie prezydencie,
Na pewno powiem w ten sposób, że bardzo się cieszymy, że pan Ryszard Terlecki dołączył do naszego zespołu, naszej drużyny, osiągnął całkiem dobry wynik, 30 tysięcy głosów
Ale dwa razy mniejszy niż pan z drugiego miejsca.
i myślę,
Dlatego pytam, czy to była lokomotywa wyborcza, czy nie.
że wiele elementów złożyło się na kwestię naszego wyniku, to o których powiedziałem przede wszystkim. Na pewno pan marszałek dołączył do naszej drużyny Prawa i Sprawiedliwości. Będziemy, jestem przekonany, z nim bardzo dobrze współpracować.
chciałem zapytać o losy inwestycji, przede wszystkim Sądeczanki w tej nowej kadencji. Jak pan ocenia szanse na to, że te prace przyspieszą, czy się teraz będą jeszcze bardziej opóźnione?
Panie redaktorze, W poprzedniej kadencji Sejmu powołaliśmy zespół parlamentarny do spraw rozwiązań problemów komunikacyjnych Sądecczyzny czy Południowej Małopolski i odbyliśmy kilkanaście spotkań, na których, muszę powiedzieć, no, wywieraliśmy pewną presję na urzędników, wykonawców z różnych instytucji na to, żeby te inwestycje były realizowane w sposób szybki i sprawny. Wydaje się, że od samego początku była bardzo dobra współpraca z polskimi liniami kolejowymi, zrozumienie, determinacja i widzimy, drodzy Państwo, efekty, że ta inwestycja jest realizowana. Natomiast no, znacznie gorzej było z Sądeczanką. Tu chcę podkreślić, że instytucje do tego powołane, w szczególności Generalna Dyrekcja, ale również Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, wskazywały, że jest duża ilość protestów społecznych na poszczególnych etapach, w szczególności przez gminy, przez które ma przebiegać Sądeczanka, gmina Gnojnik, gmina Czchów, nawet Bochnia, gdzie wskazywano jest, że bardzo wielu mieszkańców składa protesty, co spowalnia i utrudnia procedowanie w tej inwestycji, ale dzięki naszej aktywności, drodzy Państwo, doszło do tego, że Generalna Dyrekcja zadeklarowała, że widzi możliwość i potrzebę wbudowania tunelu pod Górą Just. To jest niezwykle ważna deklaracja, która padła, ponieważ ten tunel doprowadzi do sytuacji, w której skróci się drogę o kilka kilometrów, około 3,5-4 kilometrów. I jest tutaj jakby deklaracja, przynajmniej obecnego dyrektora, pana Pasińskiego, że po wydaniu decyzji środowiskowej w tym aspekcie będzie przebieg trasy skorygowany. Więc trzeba podkreślić, że mimo tutaj naszych, można powiedzieć, lobbingu, zabiegów, presji, którą wywieraliśmy, no, dostrzegliśmy pewną obawę ze strony urzędników nad dużą ilością protestów i tego, że decyzje, które nie będą w jakiś sposób uzgodnione z mieszkańcami, nie będą wynikiem pewnego kompromisu, będą następnie zaskarżane do sądu administracyjnego, co w dużej mierze jednak widzimy spowalnia proces inwestycyjny. Według ostatnich deklaracji szefa Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska decyzja środowiskowa zapadnie do końca roku. Więc, drodzy Państwo, takie padły deklaracje podczas ostatnich spotkań. To by oznaczało, że po tym czasie nastąpi dalsze procedowanie co do tej inwestycji. Trzeba też zwrócić uwagę, że jak Państwo widzicie, że jest realizowana już obwodnica Brzeska, która idzie, posuwa się bardzo intensywnie i niebawem, myślę, że nie tak, niebawem będziemy po prostu omijać Brzesko i na pewno to zaoszczędzi nam co najmniej 5 do 10 minut drogi. Więc pilnujemy tej inwestycji, powołamy również w nowej kadencji parlamentarny zespół do spraw rozwiązań komunikacyjnych w Małopolsce i będziemy, drodzy Państwo, absolutnie przyglądać się wywierać pewnego rodzaju presję na to, żeby ta inwestycja była realizowana bez zbędnej zwłoki.
Czyli zespół dalej będzie funkcjonował w Sejmie 10.
Absolutnie, absolutnie zespół będzie funkcjonował.
kadencji?
Było duże zainteresowanie, na każdym zespole było kilkunastu parlamentarzystów. Odbywaliśmy spotkania z wszystkimi instytucjami i z Krakowa, i z Warszawy, no po to, żeby była widoczna presja, że ta droga jest ważna dla nas wszystkich, dla sądeczan, dla turystów, bo jest kwestia i czasu, i bezpieczeństwa. No wszyscy na tą drogę czekamy, także deklaruję Państwu, że będziemy ten zespół kontynuować, będziemy nadal się przyglądać i wspierać te inwestycje i Państwa informować o przebiegu tych kluczowych inwestycji dla naszego regionu.
A formalnie ktoś musi, prezydium Sejmu musi wyrazić zgodę na powołanie takiego zespołu? I jak to się?
Nie, to chyba w ten sposób, że parlamentarzyści deklarują powołanie zespołu i zespół jakby zgłasza się go marszałkowi Sejmu i marszałek Sejmu ten zespół po prostu powołuje. Jest to formalność. Dziękuję Państwu bardzo.